Dzięki doskonałej skuteczności w zwalczaniu celulitu, karboksyterapia stała się w ostatnich miesiącach bardzo popularnym zabiegiem. Na rynku pojawiło się wiele urządzeń do karboksyterapii, jednak tylko niektóre są bezpiecznymi urządzeniami medycznymi. Jedno z nich przedstawi ekspert firmy MEZODERM.
Witam Państwa. Chciałbym przedstawić dzisiaj medyczne rozwiązanie do karboksyterapii, czyli Carboxy-Pen. Pistolet, który wykorzystujemy do zabiegu karboksyterapii, jest medycznym urządzeniem dostępnym na polskim rynku, całkowicie produkowanym w Europie. Urządzenie zawiera bardzo intuicyjne menu. To są cztery proste funkcje, takie jak rozmiar igły, dobierany odpowiednio do danej partii. Kolejną rzeczą jest tryb wkłucia, automatyczny bądź manualny, głębokość iniekcji odpowiednio do danej partii oraz dawka gazu też odpowiednio dobierana do danej partii, jaką będziemy opracowywać. Carboxy-Pen jest to świetne urządzenie medyczne, mobilne, które jest przystosowane do pracy z dwutlenkiem węgla, czyli z gazem laparoskopowym, jednakże wystrzegamy się pracy z nabojami, które w Polsce napełniane są gazem technicznym bądź gazem spożywczym, który może dawać powikłania estetyczne, stąd staramy się, aby taka praca i taki zabieg był w stu procentach bezpieczny w naszym gabinecie. Carboxy-Pen to doskonały wybór, o czym przekonało się już ponad stu kosmetologów w Polsce, między innymi dlatego, ponieważ jest to jedno z najtańszych urządzeń medycznych dostępnych na polskim rynku, przystosowanych do pracy z gazem laparoskopowym, gazem medycznym. Przy zakupie urządzenia jesteśmy w stanie dobrać dla Państwa odpowiednie finansowanie takiego urządzenia, najbardziej dogodne, na przykład uproszczoną formę leasingową oraz indywidualny termin szkolenia u Państwa w gabinecie. Zapraszamy do udziału w wielu pokazach, prezentacjach oraz szkoleniach oferowanych przez firmę MEZODERM w wielu miastach w Polsce.
Podsumujmy najważniejsze cechy urządzenia Carboxy-Pen. Jest wyrobem medycznym, zasilany jest gazem medycznym, zapewnia precyzyjną kontrolę głębokości wkłucia i dawki gazu, umożliwia progresywny wtrysk gazu. Sprawdźmy, co o Carboxy-Pen sądzą klientki, które pracują z urządzeniem od wielu miesięcy.
Przed zakupem rozważałam zakup różnych urządzeń, ale zdecydowałam się na Carboxy-Pen, ponieważ on najbardziej odpowiada moim oczekiwaniom. Gdybym jeszcze raz miała dokonywać wyboru, również wybrałabym urządzenie na gaz medyczny z butli. Efekty są bardzo widoczne i klientki wracają na kolejne zabiegi. Myślę, że najczęściej wybierane są zabiegi na brzuch i na podwójny podbródek.
Na karboksypenie zaczęłam pracować pół roku temu. Wcześniej pracowałam na urządzeniu innej firmy, jednak po zakupie do własnego gabinetu zdecydowałam się jednak na karboksypena, ponieważ przekonało, przekonało mnie wszelkie certyfikaty medyczne, które posiada to urządzenie oraz to, że ma podłączony gaz laparoskopowy medyczny. Dzięki takiemu podłączeniu możemy dobrze kontrolować i podawać dawki gazu.
Gaz ten jest całkowicie bezpieczny dla naszego klienta. Nie mamy żadnych wątpliwości co do wykonywanego zabiegu.
Z karboksyterapią moja przygoda zaczęła się rok temu. Po raz pierwszy przyszłam na szkolenie właśnie jesienią i od razu się w niej zakochałam. Nie ukrywam, że tego też dnia miałam zrobione sama zabieg na bliznę i już po pierwszym zabiegu widziałam bardzo duży efekt. Żeby zintensywnić zabieg, łączę z zabiegami mezopan, z, głównie z kwasem glikolowym, odmładzającym. To są przede wszystkim, to nie jest jednorazowy zabieg, to jest zabieg cykliczny. Oprócz tego zawsze przypominający i w momencie, kiedy y, widzą efekty chociażby likwidacji blizn i potrądzikowych, i y, po ospie na przykład na twarzy, czy też rozstępów, to przychodzą y, jakby po działanie na innych obszarach.
Inwestycja zwraca się po około pół roku.
Jest to bardzo dobra inwestycja, ponieważ już po, tak naprawdę po dziesięciu klientkach jesteśmy w stanie zwrócić sobie to urządzenie.
Po jakim czasie? Jeżeli chodzi o zabiegi twarzy, w połączeniu z zabiegami na ciało, myślę, że około ośmiu miesięcy.